To jest kolejny odcinek z Minecraft.
Czy rozwalisz to? Moment poprawił fryzurkę.
Tak, w tym odcinku sobie chcę budować dom.
Dawaj czas.
Co to jest?
Ciężki był weekend.
Zbierałem trochę drewna przez
A to gdzie już było?
Tu na planie rozstawiony jest cały set.
ten czas. I teraz tak.
Oświecenie przychodzi w najbardziej nieoczekiwanych momentach.
Chciałem ten dom zrobić
To za brak szacunku do własnych jąder.
tak, że
A oto nowy sposób na wbijanie sobie nauki do głowy.
czekajcie, wyjmę. No, tylko ten kilo to ten nawet będzie.
You lose everything.
Walka o stopki zaczyna się już na podwórku.
Wkopmy to. To wszystko. Dobra, trochę żelazo pozbierałem, czy się przyda, czy to już jest.
O, a to jest reprezentant rozśmiechanka. Przed nami kolejny zawodnik, włamywacz olimpijczyk.
Więc dobra.
I teraz gra.
I teraz tak, chciałem
Zabieramy różne rzeczy i cofaj. Tak, cofaj, dawaj. Szybka akcja. Wskakuję. Daj mi chwilę. Biorę telewizor, biorę różne rzeczy, chowam po kieszeniach i uciekamy.
zbudować sobie tutaj domek taki w kopalni.
Można powiedzieć, że twoja kariera idzie jak po maśle. Jaki jest twój przepis na sukces, Darku?
Kocham swoją pasję i jestem chyba prawdziwy.
Okej.
No i to jest ten przepis.
Szanujemy to, szanujemy to.
Szanuję to.
Dobra. Wykopmy sobie to.
Już się przyzwyczailiśmy do tego, że jeśli w tym programie coś idzie komuś zbyt łatwo, to jest to znak, że zaraz będzie się działo. Tytuł następnej kategorii na pewno nie zmyli naszych wiernych widzów. Jak po maśle. Jak masz dobre opony, to zjedziesz po schodach jak po maśle.
Będzie schodek, ale na razie to zastąpię tym.
Ale świetnie, że miał kumpli, to go ubezpieczali na dole. Tak. Wolne? Tak, wolno jechać! Zobacz, akurat, zobacz, jeszcze spojrzał.
A nie, ten go, jego zatrzymuje.
A, bo ten krzyknął, możesz jechać! Kiedy już ten pojechał. Nagle skumał, że to nie ma sensu.
Delikatnie odmierzone, co? Ale dobra, w tylne koło, nie trafił w niego.
Nie, w tylne koło, tak.
No, całe szczęście.
Okej. Ale ze schodów zjechał. Ze schodów zjechał.
Ja już myślałem, że się skończy na połowie, nie?
Ja to jeden z naszych ulubionych, to wiesz, to ze schodami bierze.
Tak jest. Fani schodów są z nami i mają swoich kumpli. Chodźmy.
O, dobra.
Scena jak z Mad Maxa.
No wiadomo.
Cysterna wąż. O!
Zrobimy sobie tu jedną drzwi, tu będą szyby.
Jak tak widzisz w takim powrocie.
Będzie szyba.
Jej. W tym momencie masz klatki po prostu wszystkie, co w życiu wydarzyło.
Wszystkie całe życie, tak.
Mama, siostra, wszystko.
Jeszcze dach. No to wygląda nawet.
Moglibyś coś wiedzieć.
Są jakieś takie...
Latam na longboardach, to prawda, ale to jest trochę inna zabawa.
O, jak wyścigi.
A w wyścigach na longboardach zawodnicy wykańczają sami siebie.
Nawet, nawet to wygląda, muszę wam powiedzieć.
I wzajemnie.
1, 2.
O, i siebie nawzajem. Są różne rowery.
Czy to nie jest złe?
Spadaki. Koło wybrało wolność.
Zresztą wiecie, co tutaj niepotrzebne jest.
To najgorzej.
To tutaj. Tylko to tak będę usypiać, żeby to ładnie jakoś wyglądało.
Jazda na rolkach nie jest taka trudna. Jazda na rolkach wjeżdżali. To już inny temat.
To okej. Dobra. To na razie niech to będzie.
No dobra, przypominasz sobie jakieś najgorsze wakacje?
Teraz z dachem się trzeba zająć.
2008.
Okej.
Obóz pod namiotami i od pierwszego dnia grypa żołądkowa.
Wakacje pomagają ci zapomnieć o trudzie codziennej pracy. Albo jeśli przyłożysz sobie w łeb odpowiednio mocno, zapomnisz o wszystkim. Zaraz zobaczymy, jak to jest na wakacjach. Jak jesteś na wakacjach, koniecznie próbuj czegoś nowego. A przede wszystkim spróbuj przeżyć wakacje.
Dobra. Jeszcze zaraz zrobimy sobie schody.
Ale pocztówka przepiękna z wakacji.
Zajebiste.
Krajobrazik cudny.
Dobra.
I believe
Tutaj to no i tu będzie taki
O, to co?
Wszystkie formy spa są spoko, ale zakładanie maseczki trochę boli.
dach z... Dobra. Weźmy sobie do środka.
O.
Mamy tyle drewna.
Good friend, good friend.
Are you okay?
No dobra, jak przynajmniej ktoś się o nią martwił, a nie wszyscy się śmiali.
Dobra.
Jak to bywa?
Wakacje to świetny czas, żeby odwiedzić jakiś festiwal.
O!
Niestety nie zawsze da się pójść na wszystkie koncerty.
Nie, tego nie rób! Nie rób tego właśnie, nie wolno.
Ciężko utrzymać formę na festiwalu. Zwłaszcza jak klapki nie chcą pomagać. No dobrze,
Już wystarczy tyle.
Dzięki, ziomek.
Wejdźmy naszymi schodkami.
Teraz walka z palcami. Jej! Oto pierwszy pirat w historii, który napada na własny okręt.
Wow!
Abordaż doskonały.
To źle wygląda.
Puśćcie, co?
Gdzie?
Ja nie puścić!
O!
Wakacyjna miłość to coś, co zapamiętuje się na całe lata. Ten gość na pewno ją zapamięta.
I to na siatkę, dawaj.
Ten gość na pewno ją zapamięta.
O właśnie tak.
O!
Zniszczmy sobie to coś, co tutaj robiliśmy. Jak starczy nam kilof.
Brawo!
A, starczy.
Naprawdę pięknie. Można nawet nową pozycję stworzyć. Pozycja na nasze ląd.
O, nie wierzę.
No niemożliwe.
Dobra, teraz zrobimy sobie kilof.
Klasyka, na każdym wake'u zawsze jest świeżość.
Mam akurat, o, drewno na patyki akurat mamy.
I zawsze kończy się tak samo.
A się tutaj złożyło ładnie.
Próbowałeś wake'a?
Nie, ja właśnie nigdy nie miałem okazji, ale jest to moje marzenie, dlatego że dużo znajomych śmiga na wejście.
Świetna zabawa, polecam serdecznie, ale na pewno znajdziesz kogoś takiego.
O,
To jest pewne. Na każdym wake'u co sezon, w każdym miejscu zawsze coś takiego się znajdzie.
no i pewnie będę to ja.
Ekipa Niemożliwego jest święcie przekonana, że w razie wojny atomowej lub innego kataklizmu przetrwają tylko karaluchy i nastolatki. Z doświadczenia wiemy, że dzieciaki w tym wieku potrafią wyjść cało z najgorszych tarapatów. Ale tak już jest, kiedy się ma naście lat.
Dobra. Czy mamy jakiś
O nie, najpierw
Nastolatek zostanie drugą sekcji.
piasek? Nie. Przydałoby się iść po piasek, to zrobię sobie łopatę.
I zabójcza broń.
Szybko sobie zrobimy łopatę.
No, ojej.
I pójdziemy
No i wszystko.
What happened?
po dwa piaski.
Młody artysta. Próbuje sobie wybić z głowy jakąś piosenkę. Albo...
Nie.
O, akurat dzień.
Nie. Nie.
Przydałoby się znaleźć jakąś wodę. Jest woda i jest piasek, dobra. Akurat to tyle nie potrzebowałem. Jeszcze na górze by się przydało jakoś zejście zrobić do naszej wroty.
O,
O, tutaj właśnie, tutaj. Tutaj, to tutaj. Znaczy taki domek, ale wroty takie, czy tam na górze, że tutaj takie ładne jest zejście. Albo tam to zakopiemy i tutaj zrobimy takie po prostu, że takie piętro sobie będą.
A ten z tyłu piweczko, telefonik z tyłu.
Tylko i tak to trzeba powiększyć.
Zakładzik na stówę.
Dobra, to już zacznę przepalać. Ten piasek, oddam żelazo i sobie zaraz zrobimy secik.
Śmietnik, gdzie jedyna osoba w tej ekipie, która próbowała go powstrzymać. Zobaczcie. Ziomeczki pomagają.
Jak zielony tak zrobię, nie?
Dawaj, dawaj, lecisz!
No najpierw
Patrz, skaczesz tam.
sobie to powiększymy.
Włączona kamera dokładnie.
Śmietnik mówi, no ziomuś, nie, nie, nie!
Ja myślałam, że... Aj, aj.
Ale nie,
Ale nie, ale
Nie, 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 co ja zrobiłem?
tak,
Dawaj mi kamień. Trzeba to powiększyć teraz.
O, reprezentacja Polski, słuchajcie.
Reprezentacja Polski.
Oczywiście! Polacy!
No.
Proszę bardzo.
Oczywiście tu ściany też będą z drewna.
Mamy w Polsce międzynarodowe talenty. Oto, proszę Państwa, centra adopcyjne, które idą w czas.
Sufitu na razie nie robię, bo tutaj będzie naprawdę duże to wszystko. Więc
Dzieci. Pytanie,
ja poza odcinkiem będę robił te pokoje. Znaczy w odcinku.
chcesz adoptować dziecko?
W tym odcinku budujemy domek.
Oto masz automat dziećmi. Nie. Proszę bardzo.
W następnym odcinku myślę, że dziękuję. Dwa szkła.
Dajcie mi Odbiór porodu
O. No i ładnie. No właśnie.
Słuchaj, ja się zastanawiam, czy nie łatwiej zamiast ściągnąć tego dziecka wrzucić w 5 złotówkę i ty wiesz.
No tak.
No.
Małe.
To jest takie ładne, to będzie, to spoko.
Następna kategoria to zbiór naprawdę przykrych obrazków, które mogą wywołać wstrząs u wrażliwych osób.
Chociaż tu
Całe szczęście nie ma takiej kontuzji, której nie dałoby się wyleczyć. Po prostu przyłóż plasterki.
najwyżej potem to się zmieni.
Oto przed wami gigantyczna gilotyna.
Albo dobra, już w sumie. Możemy to zrobić sobie.
Nie lubiliście WF-u w szkole? No, powiedzcie to temu kolesiowi.
Okej. Zrobimy sobie pochodnie w innym miejscu.
Można by powiedzieć, że niezły fart.
Na przykład sobie na razie postawimy to.
Ja niszczę siłę. Kolejny film z naszej ulubionej kategorii oznacza siłowni.
Tak. Dobra. Na razie niech to zostanie. Pobawmy się.
Ale jak sobie zarzucił na szyję biedny.
A.
Wow.
Tak to trzeba powiększyć tam.
Nowa dziedzina.
To się zęby mocno.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Ojej. Mordercza sztanga 2.
Przydałoby się tutaj to połatać wszystko ładnie.
Lecę, bo chcę.
Bo boję się, bo zaraz mi tu jakiś creeper wyskoczy. Albo coś. Ja myślę, że tak.
Wow.
Ja byłem pewien, że
Niech to się tak skończy.
Czekajcie, tu jest dom. Tu jest jedno, tu jest jeszcze.
No i teraz ten moment później, jak już wiemy, że co się stało. O.
Tutaj to trzeba będzie wszystko
Piotrek. Zdziwiony jestem. Mam drugie kolano.
załatać. Tutaj te ścianki.
Tam jak kolano?
Może coś takiego tutaj. I coś takiego tutaj by było.
Nie, on ma piękne spojrzenie na świat.
Ale teraz już zostało większe.
O.
Yeah.
Już.
On tylko, dziewczyny, popilnujcie, idę do toalety.
Nie!
I wam, i nam przyda się chwila relaksu. Ale zostańcie z nami.
Pochodnie by się przydało zrobić. A mam jeszcze 8 pochodni, no to spoko. To jeszcze tak.
1994 was one crazy, crazy year.
O, węgiel. Węgiel to ja wam wyjadę, wykopię to.
We in a van, basically we were trading t-shirts for gasoline. Honestly, we've grown up together.
Dobra, nie będę tego kopał na razie.
Our fans have grown up with us.
Z tej strony też muszę coś zrobić, nie? Chociaż nie, z tamtej strony nie jest źle. O, pyk. Dobra, to tutaj najpierw tą stronę zrobię. A czemu to tutaj stoi? By się przydało.
Nowość od Rimmel prosto z Londynu. Cara Delevingne i jej maskara Scandaleyes Reloaded.
Tak.
Nowa, gęsta szczoteczka. Ekstremalna objętość bez grudek. Długo się utrzymuje i łatwo się zmywa. Nowa maskara Scandaleyes Reloaded. Rimmel.
Nowość antyperspirant Nivea Protect and Care. 48 godzin skutecznej ochrony z zapachem i składnikami kremu Nivea. Skuteczna ochrona i wyjątkowa pielęgnacja. Nowość Nivea Protect and Care. Odkryj skuteczność z wyjątkową pielęgnacją Nivea.
No.
Tej jesieni Matka Natura, Hortex oraz Marian Zając wybiorą najgodniejsze jabłka i prosto z nich wytłoczą coś absolutnie pysznego.
Działa. Powiększmy to tylko.
Twórcy kultowego rabarbaru wracają z sokami tłoczonymi Hortex, jabłkiem pełnym miąższu, porzeczką, jakiej nie znaliście, i mango. Soki tłoczone Hortex już w sklepach.
Wielka Loteria Los Mentos. Kup jeden z promocyjnych produktów Mentos. Znajdź kod wewnątrz opakowania. Wejdź na mentos.pl i sprawdź od razu, czy wygrałeś. 10 tysięcy złotych na wakacje, smartfon, tablet lub jedną z 2000 innych nagród.
2, 3, 4, to tutaj nie powinno tego być.
Szczegóły na mentos.pl.
Witaj w świecie czarodziejów.
To jest pan Skamander?
No ja przed Harrym Potterem. Fantastyczne zwierzęta w kinach od 18 listopada.
Niesamowita sytuacja, kapitalnie minął bramkarza, pusta bramka i jest 4-0!
A teraz ty.
Ja, minął bramkarza. Minął gdzie?
A panowie tu co? Komentujemy.
Po meczu jest przepustka, zaświadczenie.
Jakie zaświadczenie?
Zaświadczenie? A jak bez zaświadczenia?
No.
Tak jak u nas kredyt gotówkowy. Bez zaświadczeń do 4000 zł na 4%. Bank Zachodni WBK, Grupa Santander.
Dobra. Kopiemy to i
Jest.
skończymy.
Nie przegadane.
Do następnego odcinka pozbieram jak najwięcej drewna. Dobra, myślę, że to było na tyle. Ja tutaj to wszystko pozamieniam. Znaczy pozbieram drewno.
Twoje płuca są jak balony wypełniające się powietrzem.
Pozbieram drewno. No i muszę sobie zrobić secik żelazny.
Uciążliwy, mokry kaszel utrudnia oddychanie. Silnie Kapsułkę Mucosolvan Max o przedłużonym uwalnianiu. Mucosolvan Max to moc technika kapsułek, która rozrzedza wydzielinę, pomaga ją usunąć i chroni przed jej ponownym zaleganiem. Mucosolvan Max raz na 24 godziny. Mucosolvan to także syrop dla dorosłych i syrop dla dzieci. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Mamy przecież.
Jesteśmy ubezpieczeni na wszelkie walki. Zrobimy sobie jeszcze właśnie, bo
Wy też rejestrujcie swoje numery w Play.
myślę, że to tak co trzeci odcinek będziemy się wybierać, czyli w następnym odcinku wybierzemy się do kopalni.
Najczęściej wybierana sieć w Polsce. Ból i obrzęk gardła to znak, że włamała się do niego infekcja.
Tu gdzieś pójdziemy, bo tutaj już byłem.
Na szczęście na posterunku jest Cholinex.
Tutaj się wkopiemy w dół.
Policja! Cholinex
I będziemy szukać diaksów, więc się naszykuję na tą wyprawę. I na następnym odcinku wam pokażę skończoną to coś. To skończone. Wnętrze z drewna. No i w czwartym, piątym odcinku będziemy dalej robić pokoje. Więc widzimy się w następnych odcinkach. Do zobaczenia.